Cześć wam dzisiaj, jam jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Genshin Impact, w serii o tym samym tytule i zacznijmy od tego, że powinny na was w mailu czekać Primogemy przez najbliższe cztery dni z dzisiaj włącznie, czyli trzy następne dni również. Będzie na maila przychodziło po czterysta Primogemów ze względu na to, że MiHoYo swoim Genshin Impactem zgarnęło Best Mobile Game w The Game Awards dwa tysiące dwudziesty pierwszy, więc gratulacje i jeszcze raz, łącznie tysiąc sześćset Primogemów, to jest dziesięć rolek od dzisiaj, od jedenastego grudnia do czternastego grudnia będą te maile przychodziły. Jak widzicie, one mają troszkę długą datę ważności, dwadzieścia dziewięć dni, więc jeżeli nie odbierzecie w tym momencie, to macie trochę czasu, przy czym, przy czym nie wiem, czy te maile nie są aktywowane w momencie, kiedy się logujecie, czyli jeżeli się dzisiaj zalogujecie, to będzie na was czekał pierwszy mail, ale nie wiem, co będzie, jeżeli na przykład przez najbliższy tydzień nie będziecie się logowali dzięki Grażyn i pojawicie się u siebie na Genshinie gdzieś tak za tydzień, czy te maile do was przyjdą, czy nie przyjdą. Nigdy tego nie testowałem, nie wiem, na jakiej zasadzie działa ten system i trudno mi troszkę przewidzieć, co może na was czekać, więc polecałbym, polecałbym jednak się zapoznać od razu z mailem i odebrać swoje, co tylko ci ćwiczysz, swoje primożemsy, bo, bo jednak tysiąc sześćset dziesięć rolek to piechotą nie chodzi. Już w ogóle, w ogóle, dobra. Moje primoskowe zen. Lecąc dalej, lecąc dalej, mamy oficjalne potwierdzenie banera nadchodzącego od strony twórców. Czy dali tutaj tak? E, a nie, to jest Ogoro. Jest, dobra. Mamy oficjalne potwierdzenie banera. Niestety Wizu będzie płakał. Jest i Xiangling, która jest świetną postacią. To jest jeden z highlightów tego banera swoją drogą, tylko ja mam ją na C sześć. I Barbarka, która nie, na nic mi, na nic mi totalnie. No i oczywiście Goro, po którego będę rolował. Liczę, naprawdę liczę, że poleci mi w pierwszej dziesiątce oraz Onis Royal Arataki Itto do złapania, więc baner się potwierdził, jest dokładnie tak, jak przecieki sugerowały, że będą. Wasze opinie na dole w komentarzu, jesteście na tak, jesteście na nie. Z tego co wiem, spora część osób, z którymi rozmawiałem, którzy chcieli rolować na tym banerze, się załamała, na tyle, że niektórzy zrezygnowali z rolowania. Grażyn zaraz wam wjedzie tak bezpośrednio w kamerę. Albo i nie. Są ludzie, którzy twierdzą, że nie, jest naprawdę dobrze. Nie no, Xiangling jest osą, jak nie macie jej na C sześć, to faktycznie Barbara. Nawet z nowym setem, umówmy się, Barbara ma jedno zadanie i tylko jedno zadanie i może je robić nie wiadomo jak dobrze. Są postacie, które wykonują to samo zadanie porównywalnie, robiąc jeszcze inne rzeczy przy okazji, jak Diona, Bennett oczywiście, Sayu nawet. No nie wiem, z mojej perspektywy jest jak jest. Lecę tylko po Goro i tylko Goro mnie interesuje, pierwszy Goro i kończę rolowanie. Jak z waszej perspektywy, to mnie interesuje. A jeżeli chodzi o Epitome Invocation, też mamy potwierdzenie, że przecieki były prawdziwe, czyli Skyward Harp, Red Horn Storm Thresher, Mitternachtswalz, The Alley Flash, to jest ta lanca Favoniusowa, The Bell, Sacrificial Fragments, więc to jest ten patent do złapania. Wydaje mi się, że to jest bardzo fajny, bardzo mocny banner z bronią. Poza The Bellem właściwie wszystkie bronie mają tam swoją użyteczność, więc jak jesteście zainteresowani, to w przeciwieństwie do niektórych banerów z bronią nie jest takie hit and miss, tylko raczej wszystko jest hit i to taki dla mnie bardzo, bo na przykład Mitternacht Waltz i The Alley mi się okrutnie podobają, no ale to ja. Jeżeli chodzi o test runy, no to mamy zapowiedź nowych test runów i weźcie też pod uwagę, że kończą się stare test runy, za moment do tego wrócimy. Jeżeli chodzi o fabułkę, to będzie nowa fabułka Aratakiego Itto. Nawet jeżeli nie będziecie rolowali po tą postać, to na, między test runem a jego fabułką będzie można go troszkę ograć i zobaczyć, co on robi i w razie czego ewentualnie się przekonać. Wracając do test runów, pamiętajcie, że jest tym razem podwójny banner z piątkami, czyli Krait Prince Albedo oraz Dance of the Shimmering Wave Eula, czyli dwa razy po dwadzieścia primogemów do złapania, więc tym razem naprawdę proszę nie zapomnieć o robieniu test runów, no bo czterdzieści primogemów jak najbardziej na propsie. Bennett oraz Rosaria mają swoje test runy, również Noelka nie, niestety. Więc wydaje mi się, wydaje mi się, że podobną sytuację, bo Barbara też nie ma testrana, jak dobrze pamiętam, nie? Więc w nadchodzącej aktualizacji będziemy mieli na pewno Gorou testrun, na pewno testrun od Aratakiego Itto, a Xiangling i tam y, Barbarka swoją drogą. Dobra, mając to za sobą, powiedzmy słów parę na temat Gorou i jego nowego banera, który się tym razem pojawił dzisiaj rano, tam nie wiem, czwarta, piąta naszego czasu, czy jakoś tak. Na YouTubie macie tutaj, powinienem podlinkować, jak nie zapomnę. I co ja wam mogę powiedzieć? Typowy charakter teaser dla postaci, która jest czterogwiazdkowa. Szału nie ma, jakoś nie zachwyca, ale jest okej, bywały gorsze. Rozpieścili nas, Raiden Shogun miała cudowny ten swój filmik. Ostatnio Arataki to też miał bardzo fajny, zabawny, a Gorou jest taki no troszkę przedstawienie postaci, no i tyle, no za, za bardzo szału nie ma. Ani na plus, ani na minus. Te graficzki, które gdzieś tam w międzyczasie wjeżdżają, całe ręce mam w kocim jedzonku, brawo, ekstra. Te graficzki, które gdzieś tam po drodze wjeżdżają, są bardzo fajne, estetyczne, przydadzą mi się na miniatury, zapewne zauważyliście, dzisiejszy odcinek jest z jedną z tych miniatur, ale tak jakbym miał jakoś się zachwycać nad tym trailerem od Gorou, to nie. No ale z drugiej strony oni poszli w takim kierunku z tą postacią, że no poza tym, że mógłby być lisem, a nie jest, to no, jest okej, jest okej. Jest naprawdę mega przydatny, jeżeli liczycie na Geo Supremacy i jeżeli nie idziecie w stronę Geo Supremacy, to on raczej się na niewiele zda w drużynie. Jest bardzo, bardzo specyficzny. Do tego zresztą możemy od razu przejść. Na oficjalnej stronie MiHoYo mamy artykuł na temat Gorou. Travelerzy, dziś chcielibyśmy wam przedstawić wielkiego generała sił wysp Watatsumi Gorou. W okresie Vision Hand Decree Gorou poprowadził siły Watatsumi przeciwko armii szogunatu i skutecznie utrzymywał linię obrony przeciwko nim. Żołnierze nazywają go wiecznie zwycięskim generałem ze szpiczas... ze szpica... Ze, ze spiczastymi łóżkami. Przydomek ten był również szeroko stosowany wśród wojowników szogunatu i żeby było zabawniej, to jest najlepszy element trailera, którego fragmenty, jeżeli nie coś przed chwilą widzieliście, to jak on co chwilę strzyże tymi łóżkami. Wygląda na to, że MiHoYo bardzo, bardzo dokładnie odebrało informację, że to nam się podobało na tym trailerze, gdzie pokazywali Kokomi, że Gorou zastrzygł łóżkami i na tym trailerze on cały czas tymi łóżkami ruszał, więc jest awesome, jest naprawdę super. Jeżeli chodzi o voice aktorów, to na język angielski jest to Corey Ye, a na japoński Hatanaka Tasuku. Okej.
Załóżmy. Gorou jest typowym supportem, który zapewnia zwiększenie do ataku i również czasem heal dla swojej drużyny w odpowiednich sytuacjach. Jego Elemental Skill oraz Elemental Burst są w stanie zapewnić ciągłe obrażenia od Geo dla naszego teamu. Jego standardowy atak nazywa się Ripping Fang Fletching i jest to do czterech trafień z łuku. No, szarpiamy strunę i cztery strzały lecą w kierunku przeciwnika. Jego charge'owany atak to też mniej lub bardziej jest klasyk. Ładujemy strzałę troszkę dłużej, zyskujemy do tego geo obrażenia, więc jest naładowane odłamkami od geo i leci w stronę przeciwnika, zadając geo obrażenia. No klasyk, bardziej się nie da, jeżeli chodzi o łuczników. Jego E, jego Elemental Skill nazywa się Inazuma All Round Defense. I jak widzicie na tej animacji, Gorou stawia swoją flagę, jest pewien obszar wokół niej, w którym nasze postacie będą miały bonus. Podczas stawiania tej flagi zadajemy obszarowe geoobrażenia. I co robi ten nasz General's War Banner? Dostarcza buffy dla aktywnych postaci, które znajdują się w zasięgu banera. I w zależności od tego, ile postaci geo w drużynie mamy, tym lepsze te bonusy będą. Jeżeli jest tylko jedna geo postać w drużynie, z tego co rozumiem, Gorou liczy się do tych postaci, to dostajemy status Standing Firm, czyli Defense Bonus. Jeżeli mamy w drużynie dwóch geo bohaterów, to dostajemy status Impregnable, czyli zwiększoną odporność na przerwania, na interrupty. Jeżeli mamy trzech geobohaterów w naszej drużynie, to dostajemy Crunch. Jest to dodatkowy bonus do obrażeń od Geo. W danym momencie Gorou może utrzymywać tylko jeden baner aktywny i na bohatera mogą działać bonusy tylko z jednego takiego banera. Jeżeli wyjdziemy poza zasięg tego banera, to jego bonusy będą na nas działały jeszcze przez dwie sekundy. No i tak finalnie tapnięcie E sprawi, że postawimy ten baner bezpośrednio przed sobą, a przytrzymanie pozwoli nam nacelować, gdzie chcemy tym banerem jakby rzucić. Chociaż jeżeli to rzucenie można nazwać, no w sumie tak, no, no, no jeszcze obrażenia zadaje, więc taki troszkę rzut oszczepem. Jego Q, jego Elemental Burst, jego ult nazywa się Juuga Forward Unto Victory. Nie jestem pewny, jak się czyta to pierwsze słowo, ale och well, och well. Gorou pokazuje, jak dobrym chłopcem jest i jak dzielnym generałem, zadając obszarowe obrażenia i tworząc wokół siebie pole, które nazywa się General's Glory. Działa to podobnie do tego proporca, który widzieliście przed chwilą. Różnica jest taka, że ten proporzec jest trzymany przez tego pieska, duszka pieska latającego za Gorou, więc cała ta przestrzeń będzie się poruszała wraz z naszym bohaterem. Czyli jest to War Banner na sterydach. Mamy obszarowe obrażenia oraz obszar będzie się poruszał za naszym bohaterem wraz z tym, jak my będziemy się przemieszczali. Wszystkie bonusy w tej samej skali są zachowane z tego, co było w General's War Banner z Inazuma All Round Defense, przy czym mamy kilka bonusowych elementów. Będziemy tworzyli jeden kryształek co półtorej sekundy, kiedy zadajemy Geoobrażenia przeciwnikom za pomocą tego swojego obszarowego skilla. Czyli tak jakby będą z nich wypadały kryształki. I co również ciekawe, co półtorej sekundy będziemy tą obszarówką ściągali jeden z kryształków w stronę naszego bohatera, żeby dać nam dodatkowo tarczę. Czyli nie dość, że tworzymy kryształki dające tarczę, to jeszcze do naszego bohatera będziemy je ściągali, żeby tą tarczę zyskać. W trakcie trwania Elemental Bursta nie możemy tworzyć baneru z Elemental Skilla. Co więcej, jeżeli taki baner stoi już, to wywołując naszego ulta rozwalimy ten proporzec, właściwie wchłoniemy go, bo ich funkcjonalność się pokrywa, czyli zasadniczo mamy tak naprawdę jeden skill w dwóch różnych odmianach. <laughs> Robi praktycznie to samo, no ale okej, dobra, załóżmy, załóżmy. Jeżeli ktoś się zastanawiał, ta podwójność jest związana z tym, że tutaj brakuje jednego skilla, który był oryginalnie testowany na postaci, którą wtedy jeszcze był Albedo i to, co nie było wykorzystane na Albedo, zostało przerzucone na Gorou i rozbite jakby na dwa elementy, więc ja, przynajmniej tak mnie informują. I jak zwykle mamy kilka story informacji i kilka rzeczy od samego Gorou. Co ja wam mogę powiedzieć? Z mojej perspektywy jest to bardzo ciekawa postać, jeżeli idziecie w Geo Supremacy. Jeżeli nie, no to nie widzę dla niego absolutnie żadnego miejsca w drużynie. On nie będzie robił za bardzo nic, jeżeli nie stawiacie na Geo w waszej drużynie. No, trzy postacie to jest must have przy nim, ewentualnie dwie. On sam niewiele robi, więc Gorou i to i jeszcze do zestawienia, nie wiem, jakiekolwiek inne Geo, które posiadacie. Albedo, jeżeli macie, byłby super. I wtedy możecie szaleć. Jeżeli nie macie trzech Geo postaci, żeby złożyć tą drużynę, to ta drużyna nie będzie tak funkcjonalna, żeby móc wyciągnąć wszystko, co Gorou ma do zaoferowania. No dobrze, mając to za sobą, chciałbym powiedzieć, że ostatnio wspominałem o lampce i dywaniku, tym merchandise z Tmola i nie wkleiłem linków na dole, bo zresztą był z nimi troszkę problem. Na dole w przypiętym komentarzu macie link zarówno do lampki, jak i do dywanika i... to znaczy dwóch, bo tam są dwa rozmiary tych dywanów. Co więcej, pytaliście, gdzie to w Polsce można dostać. Jeszcze z tego co wiem, nie da się dostać. I jeżeli chodzi o to, gdzie ludzie to kupują, to w różnych sklepach. Yatta jest w różnych miastach i po sieci też można kupić. Widzę, że mi czasem wysyłacie, ale nic konkretnego nie mogę znaleźć jako takie miejsce, gdzie na pewno, na pewno będzie, jak będzie. Więc będę trzymał rękę na pulsie, jak gdzieś zauważę, gdzieś przyuważę, to będę informował dalej. Dobra ludziska, lecimy. Uwaga, spekulacje i spoilery. Spoilery i spekulacje, jeżeli nie przepadacie, to polecałbym przewinąć dalej, bo co się zobaczy, to się nie odzobaczy i co się usłyszy, to się nie odusłyszy, ale dziś za dużo co prawda nie będzie. Właściwie to zapowiem rzeczy na jutro, bo jutro wgryzę się w to i rozparceluję bardziej. Dzisiaj po prostu był ten przeklęty artykuł, jak ja nienawidzę, jak Michał robi te artykuły. Wolę to rozgryzać z przecieków, bo jest to sensownie opisane niż to, co jest na oficjalnej stronie, no ale Okej. Chodzą mocne spekulacje na temat tego, co miałoby się pojawić przy okazji Lantern Rite Festiwalu w aktualizacji dwa cztery, czyli są plotki o darmowych postaciach, że podobno znów będzie do wyboru zestaw postaci z Liyue, będziemy mogli sobie jedną przygarnąć i jak widzicie tutaj bodajże od Genshin Intel zresztą grafikę wstawioną. Na ile to jest prawda, na ile nie, trudno mi określić. Coraz więcej jest tego typu informacji z coraz bardziej dziwnych źródeł. Tym zajmiemy się jutro, ale chciałem tak tylko rzucić informację jakąś, żeby nie było, że w ogóle dzisiaj nie ma spekulacji i spoilerów, szczególnie, że są spekulacje i spoilery na różne tematy. Ale na to zapraszam jutro, tak samo jak za cztery dni, licząc z dniem dzisiejszym, zapraszam na Gorou i Itto. Ja bez dnia dzisiejszego licząc, bo ja będę rolował drugiego dnia. Jeżeli chcecie wziąć udział w rolowaniu, to z tego co wiem już tam niewiele miejsc zostało, ale jeszcze są. Co najmniej trzydzieści rolek, internet na tyle dobry, żeby móc mi to streamować, żebym ja mógł to restreamować dalej. I to są chyba wszystkie wymagania. Podbijacie do Kowu, Kowu was wpisuje na listę. Dzisiejsza miejscówka została podesłana przez Lili Chifuyu oraz Linka. Pozdrawiam was serdecznie, jesteście awesome. Pamiętajcie, że wciąż trwa Daily Check-in Web Event i jeżeli odhaczacie wszystko codziennie, to dziś jest druga paczka Primogemów, co oznacza, że za tydzień będzie ostatnia trzecia paczka Primogemów, kolejna dwudziestka, już czterdzieści odebranych, jeszcze dwadzieścia przed nami, a potem do końca miesiąca będziemy psioczyć, że nic ciekawego nie ma w tym Daily Check-in Web Evencie i nie zapomnijcie wbić do plecaka, do zakładki z gadżetami, żeby sprawdzić, jak długi cooldown wam pozostał na Parametric Transformerze. I to już jest zasadniczo wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane, więc życzę wam miłego dnia, dobrego jedzonka, świetnych pięciogwiazdkowych roli, niech Boże R N G wam sprzyja, a my widzimy się przy następnej okazji, która przy dobrych wiatrach i przy odrobinie szczęścia i zdrowia nadarzy się już jutro. Miłego, do następnego i hej!
We had no time to say goodbye. So let's not call it that.
Już ci daję. Trollu mały. Czekała, aż się odpalę z nagrywaniem. Sacrificiala dacie Grażyn! Proszę cię, nie drop mi monitora, dobra? Czuję, czuję presję z twojej strony, kotku, wiesz? Czuję presję z twojej strony. Ty krążownik możesz nie krążyć, a jeść te nagródki, co ci daję, a nie domagać się więcej? Więcej? Co mam ci drogiego kabanowska dać? Ty trollu mały. Ty łajzu miauczurkująca, proszę, wcinaj.